Jeżeli chodzi o kwestię tych dwóch kryzysów, które nas dotknęły na przestrzeni ostatnich dwóch lat, a więc najpierw pandemia wirusa COVID, później działania wojenne na, na Ukrainie, to były olbrzymie testy i olbrzymie sprawdzenia dla wszystkich samorządów, dla samorządu warszawskiego również, bo przecież skala przyjeżdżających ludzi z Ukrainy do Warszawy to skala kilkuset tysięcy osób. O, o tyle zwiększyła się, o dwanaście do piętnastu procent zwiększyła się populacja stolicy, więc to olbrzymie wyzwania, trzeba przygotować całą infrastrukturę, przygotować usługę miasta po to, żeby tych wszystkich ludzi obsłużyć. Jeżeli chodzi o pandemię, czyli ten okres wcześniejszy, chciałoby się rzec, że ten okres wcześniejszy, bo przecież nikt nie jest w stanie w odpowiedzialny sposób powiedzieć, że ta pandemia do nas nie wróci, że jesień będzie spokojna, że nie będzie znowu wzrostu zakażeń, to przede wszystkim kwestia środków ochrony osobistej dla, dla ludzi, kwestia zmiany systemu pracy, praca zdalna, czyli takie zjawisko, które wcześniej towarzyszyło nam bardzo rzadko, jeżeli chodzi o funkcjonowanie samorządu, a przy tym zapewnienie pełnej sprawności, pełnej sprawności w obsłudze mieszkańców, zapewnienie ciągłości funkcjonowania miasta, ciągłości usług, które miasto dostarcza swoim mieszkańcom.
Biznes, podobnie jak administracja, czy rządowa, czy samorządowa, musi odpowiadać na wyzwania, które nawet jeśli wcześniej w różnych scenariuszach kryzysowych istniały i firmy się przygotowywały do różnego rodzaju zagrożeń takich nadzwyczajnych, to w takiej wersji, jakiej, jakie rzeczywistość nam dostarczyła, tak naprawdę przechodziliśmy rodzaj próby pewnie wykraczającej poza, poza wyobraźnię osób, które takie scenariusze kryzysowe przygotowywały. Mogę mówić na przykładzie firmy telekomunikacyjnej. Wobec firmy telekomunikacyjnej zarówno ten czas pandemii, jak i kryzysu wojennego spowodował pojawienie się szeregu różnego rodzaju nowych wyzwań, z którymi firmy telekomunikacyjne sobie świetnie radzą. W przypadku pandemii w zasadzie z dnia na dzień udało się przejść w wielu obszarach tę pracę czy naukę zdalną. Administracja w znacznym stopniu zaczęła obsługiwać swoich klientów, jeśli można tak powiedzieć, także w trybie zdalnym. Firmy telekomunikacyjne, infrastruktura telekomunikacyjna działała, działa do tej pory pomimo takiego istotnie wzmożonego obciążenia. Zarówno w czasie kryzysu, jak i nie w czasie kryzysu, to co jest kluczowe, to, to przewidywalność regulacji, przewidywalność reguł otoczenia, w którym funkcjonujemy. Oczywiście w czasach kryzysu jest to pewnie szczególnie istotne. Kryzys wprowadza nowe, nowe wyzwania, natomiast tak naprawdę ten motyw podstawowy to, to, to właśnie przewidywalność i stabilność otoczenia regulacyjnego.